Cześć! Z tej strony Kasia Perkowska z rysunków na piasku. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, w jaki sposób przy pomocy mąki, soli lub też cukru narysować łosia. A pierwsza sprawa, jak się pisze literkę Ł? Ktoś mi podpowie?
Tak. Łoś.
Ł jak łoś. Dobrze. Ł, czyli jest takie l z przekreśloną kreseczką.
O.
I ś. Tutaj jest, są dwa polskie znaki w tym krótkim słowie. To teraz potrzebujemy narysować drugą literkę Ł, ale tak jakbyśmy tutaj mieli lustro i odbili tą literkę Ł w drugą stronę. Czyli robimy, pomożesz mi, Weronika? Tak. Tutaj do góry i widzicie? Tak jakby było lustro tutaj. A teraz rysujemy kształt takiego jakby orzeszka ziemnego, śmiesznego. Teraz rysujemy tutaj prostokąt
Prostokąt. Prostokąt.
i yy, uszy.
O, ziemniak.
<laughs> Czy orzeszek. Uszy tutaj takie malutkie, zwisające uszy.
Sama.
O, tak. Teraz zobaczcie, łosie mają taką wielką, wielką buzię. Mają też duże takie nosy.
Nosy.
Uśmiechniętą buzię. Łosie są w ogóle takie powolne, wiecie co? Są takie nogi, które...
Bardzo długie.
Bardzo długie nogi. W ogóle mówią na te nogi, wiecie jak?
Mama.
Długonogi.
Mama.
Badyle. Badyle, tak jak takie śmieszne.
Mama.
No, co tam?
A wcześniej ten łoś siedział.
Wcześniej on siedział sobie.
A teraz stoi.
A teraz stoi. Tak. Ły, jak łoś. I jeszcze ogonek może taki. Mimi, mimi. Narysowaliśmy łosia. A wiecie, gdzie łosie mieszkają?
W lasach.
W lasach. Czyli można co narysować?
Lasek.
Pamiętacie z zeszłego odcinka? Jak narysować choinkę?
Tak.
Bierzemy...
Ja narysuję sama.
No. Je, jedn...
Jak
Jak spódniczka. No właśnie.
spódnicka.
Potem następną spódniczkę. Potem następną spódniczkę. I tak coraz mniejsze te spódniczki. Aż choinka wyjdzie od góry. Zaczynaj tam, gdzie jest piasek.
Tak, dobrze. Żeby jeszcze nachodziło tutaj na te gałązki i żeby było takie tutaj prosto i tutaj te coraz bardziej.
Łoś idzie drogą. Ja tutaj zrobię kropki.
Ale choinka. Mm. A to chyba są ślady innych łosi. Co, Klara?
Tak.
Łosie zostawiają ślady?
Tak.
Trochę tak jak krowy zostawiają ślady.
I on i sobie zrobił ślady.
Zrobił sobie mnóstwo śladów.
Chodził, chodził w kółko i, i zrobił ślady.
No i pamiętajcie o tym, że bagna są bardzo ważne, że łosie też są bardzo ważne. Więc chrońmy naszą przyrodę.
Przed pożarami.
No, przed pożarami. Dobra, to dziękujemy Wam za wspólne rysowanie. Do usłyszenia.
Pa!
Pa!
Mama i zrobił sobie ślady. Dziękujemy za wspólne rysowanie.
Mamy nadzieję, że podobało Wam się i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!